Witajcie moi drodzy w nowym odcinku The Sims 4. Spotkajmy się z naszą Patrycją i tutaj Patrycja dzisiaj z rana wybrała się do kawiarni. Proszę bardzo, nikogo tu nie ma, jest tylko pan barista Eric Lewis i tutaj jest Magdalena Zu, którą gdzieś tam już widzieliśmy. Powitałaś go? Czekaj na kawę. A czy ty coś zamówiłaś? Zamów jedzenie. Ty nie jesteś głodna, dziewczynko, moja koleżanka. Nie zamawiaj, nie zamawiaj, nie zamawiaj, nie zamawiaj jedzenia. Kawuczkę chciałam, żebyś zamówiła. No i co? I to jest twoje jedzenie. Co ty zamówiłaś, moja droga? No przed chwilą jadła, słuchajcie, no co za dziewczyna. Ogólnie jest to ciastko francuskie z czekoladą. Zaraz to na tabie wam przybliżę. Tak wygląda nasza patka wariatka. Sobie tu pięknie je. Tak, i tutaj od razu ludzie nam się schodzą, to bardzo się cieszę. Nie byliśmy jeszcze nigdy w tej kawiarni, tu przepiękne ciastka leżą i tak dalej. Coś na górze się dzieje? Łazieneczki, chyba tak. Oj, czekajcie. Dokładnie tak, kibelki. Więc wybrałam się tutaj z Patrycją z myślą taką, żeby poznała dzisiaj jakieś dziewczyny. Tu gadasz z tym kolesiem, Antoni Marzur dorosły. To jakaś babka się przysiądzie? Nie. Patrzcie, w ogóle jakaś taka... Jakieś takie bicepsy ma tutaj, tak mi się wydaje, może ja się mylę. I zagadaj do Nancy Landgrab, bo widzę, że ją znasz. Rozmawiaj o ostatniej imprezie. Czy wy byłyście kiedyś na imprezie? Ciekawa jestem. Chciałam, żebyś w ogóle zamówiła kawkę, no ale tak średnio, średnio, bo widzę, że zamówiłaś coś innego, także dojedz już to, co chciałaś. Patrzcie, koleś tutaj robi kawuczkę. Pięknie to wygląda i za ladą te ciasteczka. Patrzcie, co za rudzielec. Stanisław Gracz, zapoznajmy go. Aha, czekajcie, czekajcie, zanim zapoznamy, to ogólnie aspiracje przecież skończyliśmy i miałam wybrać nową aspirację, także wybieramy chyba przyjaciółkę świata, tak mówiliście, żeby to zrobić, także akurat będziemy teraz ludzi poznawać. I tutaj przedstaw się 10 simom, także od razu może być zabawne powitanie. Niech będzie i tak. A ta babka, no patrzcie, no jak ona dziwnie wygląda, co to ona, czy to ona jest gruba, czy to ma jakiś kaloryfer na tym brzuchu, czy co, ja nie rozumiem tego. Tutaj jeszcze musisz, przyjazne powitanie. Poznaj tych ludzi, tutaj jeszcze babka, ty ją znasz? Znasz. O, z Landgrabową sobie gadacie. W ogóle jaki ona ma make-up szalony, widzicie to? Ogólnie tu patrzcie, jaki jest piękny, piękny plac, fontanna i tak dalej. Takie klimaty, no bardzo ładnie to wygląda tu. Można malować też i tak dalej. Wiecie w ogóle, że wyszła nowa aktualizacja? Nowe rzeczy się pojawiły, troszeczkę clown jest między innymi. O, tu kawka, czy to dla ciebie? Moka. Wypij. Zapoznałaś tych ludzi? Jedną osobę tylko zapoznałaś i reszta ci zwiała. Poznałaś tą babę, gdzieś ona uciekła. Dobra, a tego gracza poznałaś tak. Tą znasz, tą znasz, właśnie wcześniej można było to zrobić zamiast, ale to chcieliśmy na początku jedną aspirację wypełnić, tą nową, prawda? Tutaj jest Mirosław Zuch, jego nie znamy. Czy znamy?
Znamy, z tym gadaliśmy, o, z tym nie gadaliśmy, więc proszę bardzo, przyjazne powitanie, ten brodacz tutaj Grzegorz Mazur, też można go przyjaźnie powitać. Tą babkę znamy, bo ona jest, słuchajcie, z klubu jakichś tam ogrodników chyba, no nie? Dokładnie, znamy ją. I tak sobie myślimy, co tu będzie się działo. Patrycja niech poznaje jak na razie facetów, bo będziemy szukali jej kolesia, tak? Nie gadaj z tymi dziewczynami, odejdź od nich na chwilę. Idź tam, podejdź i porozmawiaj z nimi. Szukamy kolesia, znaleźć chłopaka dla Patrycji, bo jeden, którego mieliśmy, to tak trochę nas olewał, bo widział, że się tam nie chciał angażować. Okej, dwie osoby przedstawione, dobrze. Tutaj jacyś nowi ludzie wchodzą. Pięknie, pięknie. To i tak się zaraz gdzieś indziej wybierzemy, jak Patrycja tą kawkę dopije, tak? Chyba że tutaj jeszcze się jakaś imprezka w międzyczasie gdzieś rozkręci. Ale jak na razie nic tu się nie dzieje. Może Patrycja by dzisiaj na siłownię pobiegła, może tam kogoś pozna, a ogólnie możemy pójść na spotkanie tych siłowników, bo tam jesteśmy i ogólnie możemy też zobaczyć, w jakich my jesteśmy klubach. Imprezowa miejscówka. Z tej imprezowej miejscówki powinniśmy, słuchajcie, odejść, bo jakoś tak średnio, choć może pójdziemy na ostatnie spotkanie. No zobaczymy, pójdźmy może do tego spotkania siłownicy, bo to ona jest tutaj gdzieś niedługo, niedaleko, prawda? Parcela siłownia, no dokładnie, wydaje mi się, że ona gdzieś tu jest, tylko Patrycja kawy nie dopijała, miała to zrobić, ale zawaliła ją, słuchajcie, za darmo ją wzięła, tak to się dzieje. Dobra, siłownia się zgadza, tylko Patka by się przebrała w swój strój. Mogą właśnie jej inny zrobić, zmienić strój sportowy, tylko taki długi jej zrobiłam właśnie, taki dres, mogłam jej taki bardziej sexy zrobić. A ten Paolo tu jest. I co się dzieje w tej siłowni? A, to jest nasza przyjaciółka. Weź do niej zagadaj. Zrób wspólne zdjęcie, idź do niej zagadaj. Dokładnie tak. Aha, bo na dole jest ta siłownia. Tak chyba się na dole najwięcej dzieje. Nie, na dole jest tylko basen. Nie wiem, dlaczego tutaj w ogóle ludzi nie ma. A to kto? Kto to jest? Paolo idzie biegać. Okej, na spotkaniu. To dlaczego nam ucieka stąd? Dziwna sprawa. Dzisiaj jakieś nudy na pudy w tych miejscach simowych, bo mało ludzi ogólnie. Widzicie, jakieś dziecko się same pałęta tutaj. Idź tam pogadaj ze swoją koleżanką. Gdzie ona tak na dół zlazła i patrzcie, ona poszła na dół i teraz wraca na górę. Nie wierzę w to. A to co za kolesiuwa? Czekajcie, czekajcie. Nie znamy jej chyba. Katrina, nie, znamy ją. Caliente, to kalientowa, ta jaka idzie smutna. Nic się nie dzieje na tym spotkaniu. O, dziewczyny idą. O. Będziemy z nimi gadać teraz. Tylko wszyscy lecą na dół. Tej nie znamy. Diany. O, wszystkie kalientowe się schodzą, widzicie? Zabawne powitanie. Tutaj jest Bella Ćwir, to ją znamy. Bella, jak wyrosłaś. To nastolatka jest, prawda? Młoda dorosła? A, Bella, dobra, to jest ta... Cassandra to była ta młodsza, a ta jaka? No znowu ta baba nas prześladuje. Co ona tu robi na tej siłowni, ja się pytam. Czyli tutaj jest takie tajne miejsce spotkań, ponieważ tu wszyscy się na dół schodzą, wszyscy tu gadają. A gdzie jest nasza Patrycja? Chciałam się zapytać. Na górze, nie wierzę w to. Dobra, to pogadaj sobie ze swoją koleżanką w takim razie, jak ty nie chcesz iść do nich. Don Lotario, no dlaczego ty masz z nim w ogóle jakieś kontakty? Co oni robią? Dlaczego oni tak chodzą?
Aha, bo tu się nie da wejść. Patrzcie, tu dołem trzeba przejść. Jakie to przypołowy w ogóle jest. Nie wierzę w to. Śmieszne to jest trochę, no nie? Dobra, no to zagadaj teraz do dziewczyn. Proszę bardzo. Zabawne powitanie. Z tą się znasz. A ta jest trenerka, patrzcie, pakerka. To jest pakerka, widzicie? Taka trochę gruba, ale mięśnie są. Susu, tak, tak. I jak twoja inspiracja?
Nibor,
Dwóm siłom się dopiero przedstawiłaś, miałaś się przedstawić. Zabawne powitanie.
Lindsay
Patrycja, co ty robisz? Dlaczego nie chcesz się przywitać? I tu zabawne powitanie. Patrzcie, ona jest jakaś taka nieogarnięta, nie chce tych ludzi poznać. O! Co ty robisz? Klarka.
Befite Felka.
Dobra, tutaj też tą poznała, czy nie poznała w końcu? No co za to, co tu się dzieje? No po prostu ja skisnę. Skisnę, a skisnę. Dobra, więc może tu zacznijmy ćwiczyć, bo Patrycja, przydałoby się, żebyś utrzymała formę, więc ćwiczenia razem. O, to jest fajna, fajna interakcja. A to co za laska? Znamy ją? Ona jest chyba z tego klubu imprezowa miejscówka, dokładnie. Capricciosa. Pizza taka trochę. No dobrze, że przylazłaś na siłownię, bo by ci się przydało. O, ta Zoe Patel fajna jest, też trzeba ją zapoznać. Zabawne powitanie. To poczekaj, zaraz pójdziesz na siłownię. Znaczy, zaraz pójdziesz na bieżnię, tylko tutaj poznaj tych ludzi, co tu są. Dziewczyńskie spotkanie dzisiaj. I Don Lotario, Lovelas, kurde, jeden koleś tutaj przylazł. Teraz będzie tutaj się podlizywał. Patrzcie, jak się luka. Poznałaś Zoe? Tutaj musisz wszystkich poznać na siłowni. Wszystkie babki. Ćwirową znasz. Nie wiem, dlaczego masz z nią takie dobre kontakty. Ja tak się zastanawiam. Co się dzieje? To może ćwirków odwiedzimy. Tutaj jest Paolo. Dobra, to może weź tu ćwicz razem, ćwiczenia razem i będziecie gadać. Można tak robić, że ćwiczyć i gadać. Fajnie by było. 5 osób jak na razie poznanych. Dzisiaj nasza Patrycja dba o formę, żeby dobrze się prezentowała, bo wiadomo, takie jedzenie na szybko to niedobrze wpływa na sylwetkę i tak dalej. Ćwicz, ćwicz, patrzcie, ona bardziej gada niż ćwiczy. Ogólnie to ja myślałam, że dzisiaj na jakąś imprezkę byś się może wybrała, no ale to jeszcze jest czas, jest dopiero 18, także nalajcie. A ta tylko stoi, przyszła na siłownię, patrz jak ma dziarę w ogóle, uuu. Patrycja, dawaj. O kurde, siłka. Patrzcie jak ćwiczy, a ta Zoe jaka chudziutka. Zróbmy sobie w ogóle wysokie ściany, żebyśmy mogli tu fajnie zobaczyć tą siłownię. Ćwicz! Dopingujcie jej. Pati, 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 Patrycja. Dobrze.
Quasib.
Kusip, kusip. O, i tak się ćwiczy. Tak wyglądają ćwiczenia. Siedzi się i się nic nie robi. Basen. Na basen może nie będziemy chodzić. Siłowniczka tutaj, patrzcie. Pakuje. Dobra. Dawaj, dawaj potko.
Och, jak pot jej leci z czoła, widzicie to? Widzicie to? Czujecie ten klimat? Ogólnie to wiem, że są czasami jakieś spotkania duchów, spotkania kosmitów, a nigdy nie dostaliśmy na nic takiego zaproszenia. Chciałabym dzisiaj połazić po różnych klubach i tam, gdzie będzie ciekawie, tam pójdziemy. Tylko nie na dyskotekę paneuropejską, bo tam zawsze, kurde, jest. Zawsze, zawsze tam jesteśmy i tak. Patrzcie, tu można zajrzeć przez okno, ale fajnie. <laughs> Patrycja nasza ćwiczy? Czy się obija?
You through ya.
A te dziewczyny są takie plotkary, widzicie? Już dobro masz z Zoi i z Ewą Capricciosą też masz nawet dobre kontakty, widzę. Don Lotario tutaj nawala do naszej Klary, nie wiem dlaczego, nie mam pojęcia, co tu się dzieje. A tą pakerką może by coś pogadać? Są jakieś takie? Mentoruj, poproś Simkę o imieniu Maja. O, czy ona będzie nam pomagać? Patrzcie, ona przyjdzie nam pomóc. Czy nie? Czy ona idzie sobie? Ona będzie nam mówić. Dawaj! Patrzcie, patrzcie na to, jak do niej gada. Ciśnij! Taka grubaska, a jednak power ma. Ale widać, że te ręce ma takie umieśnione, widzicie to? A ten co tu robi? Co tu robisz, Markusie?
Oboblini.
Czekajcie, to jest Markus? Bo nie mogę na niego kliknąć. No Markus przylazł się podpisuje teraz. Może jeszcze odzyska zaufanie naszej tej. Bo ostatnio ją strasznie odrzucił. A to kto?
Yibs. Yatabu. Chuff, chuff.
Albrick Fast? Regeneracja. Jezu, jak ona wygląda w ogóle. Dobrze ci poszło? Pochwaliła cię? Co tutaj jest? Drugi poziom, świetnie. Pewna siebie. Czy tutaj przyszedł ktoś jeszcze, kogo nie znamy? Wszyscy w ogóle w dziarach, tylko Patka nie jest w dziarach. Dobra, idź tu na zewnątrz, podejdź tu. Tutaj jakiś koloś. To pewnie nastolatek niestety. Młody dorosły Sergio Romeo, jeszcze go nie znamy. Patrzcie, możemy do niego zagadać. Weź sobie przyjazne powitanie, o. Idź do niego, tylko musisz pójść naokoło. Kurczę. To niedobre jest, nie podoba mi się ten klub, że tak się chodzi naokoło. Patrzcie, jak się wyglebiła. Oj, oj, oj. Gdzie jest Patrycja? Miałaś zapoznać się z nim. Dawaj, dawaj. <clears throat> Przyjazne, wesołe, dawaj wesołe. O, a to kto? A to nie jest przypadkiem mąż tej? Patrzcie. On się nazywa Bjergsen, Bjork. I to jest jej mąż chyba. Czekajcie, czekajcie. No, bez kitu. To jest jej mąż. Idź tego Romea naszego zapoznaj. Idziesz do niego? O, czy tego Landgraba jeszcze nie znamy? No ale po co w sumie? Bo chciałabym, żeby jednak tutaj napełniła. O, tego, a tego poznaliśmy już, ale taki stylowa, zobaczcie, kurde, okulary na siłowni, no to się dzieje. W ogóle na tą imprezę mieliśmy iść, więc dobrze, że stąd wychodzisz. Cieszę się. Poznałaś męża jej? Chyba dziś go poznałaś już. Dobra, tu jest recepcja, gdzie oczywiście nikogo nie ma. Ten na nas czeka. Taki Romeo, słuchajcie, czeka na nas i czeka. Zapoznajmy jego i zapytajmy się, czy chce z nami iść na imprezę. O, bo akurat się wybieram, powiedz, i nie wiem, z kim tutaj iść, nie znam za bardzo jeszcze tu wszystkich ludzi. Może ty kogoś tutaj nam podpowiesz, z kim tu można iść. Siema.
O! Dobra, i tu się go zapytaj. Poznaj go. O, i zmień sobie strój od razu jeszcze. Zmień strój na imprezę 2. Zobaczymy, co to jest na imprezę 2, bo nie pamiętam. Czy to jest ten klubowy? Może tak być. Materialista. A nie, to jest ten. Tak trochę, no, może być. Okej, więc kliknijmy sobie podróżuj i z Romeem spróbujemy podróżować. O, dlaczego z tymi wszystkimi ludźmi? Nie chcemy z Markusem, bo Markus nas wkurza. Gdzie jest ten Romeo? Znajdziemy go tu? Gdzie jest Romeo? Romeo, Romeo. Jest. I lecimy z nim, co? Zapytamy się go, czy chce iść z nami na jakąś imprezę. Spotka się z nami na miejscu. Więc szukamy teraz miejscówki, bo tak, tutaj dyskoteka paneuropejska, tutaj zawsze byliśmy. Kawiarnia, to dzisiaj w niej byliśmy, tak? Czy nie? Dzisiaj byliśmy w innej kawiarni. Szukamy tu jakiegoś klubu. Tu jest klub nocny, kawiarnia i bar. No to klub nocny, proszę bardzo. U Narwala. I lecimy tam. Zobaczymy, co się dzieje, czy jest jakaś wiksa, czy nie. Oj, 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 nie ma tu nikogo, ale się odwalił, patrzcie, sweterek i tak dalej. Czemu to jest dyskoteka, klub nocny i kurde, nikogo nie ma? A ludzie się schodzą, cieszę się. Oczywiście wszędzie Don Notario. Zamówmy sobie drinka. A zabawne powitanie, przywitaj go. Barmana, trzeba się z barmanem dobrze zapoznać, żeby nam dobre drinki robił, prawda? I zobaczymy, czy uda nam się wypełnić dzisiaj ten jeden etap aspiracji, bo musimy się przedstawić z Simą, więc fajnie. Przedstawiła się? Świetnie. I teraz poprosimy, tutaj zamówimy sobie. Zamów drinka. Zamów drinka dla grupy. To wybierzemy może sobie. Którego? Ale patrzcie, kwaśny koktajl, jaki drogi. Morze ognia, jakie drogie. O nie. Owocowy napój musujący. Za stówę? Ja. Płonąca smaczna sól. Nie piliśmy nigdy tego. Próbujmy.
Nabe. Hispalip Grinia.
Ale ty masz głos. Nawet nie wiedziałam, że taki głos ma. Jakiś taki inny. Wydawało mi się, że inny. A ta jak świruje, patrzcie, jak pansuje. O, tutaj wszyscy z imprez, z siłowni się przynieśli. Zawołaj go do siebie. Może drinka się z nami napijesz. Powinieneś nam postawić w ogóle koleś. Patrycja tutaj, choć nie, Patrycja go zaprosiła, to Patrycja powinna mu kupić i co? I nie ma. I on tu siedzi. Masz drina swojego? Patrzcie, płonący. Dobry? Cynk, impreza kosmitów. Chcesz to obczaić? Dokładnie tak. Zgódź się. Zgódź się, idziemy. Widzicie? Kto nas zaprosił? Ćwir! I ćwirowie są dobrzy. Oni tutaj dobre wiksy mają. Tak, tak. No i elo, wieczór kosmitów. Gdzie oni są? Dzisiaj jest wieczór kosmitów. Spragnieni goście z innych planet mogą popijać drinki po obniżonych cenach, a my nie możemy. Zamów drinka, zamów drinka, drinka, drinka. I patrzcie, i dla nas niestety nie ma promocji. Gdzie są kosmici? Podejdź tu.
Halo, halo. Halo, halo Mietku, halo, halo Sławku, może gdzieś na... O, biegną! Biegną kosmici, patrzcie na to. Widzicie, jak tak chciałam tych kosmitów poznać. Tutaj mamy Magdalenę Bocian. O, i Artur Ząb. O, poznamy ich dzisiaj. Poznamy dziś kosmitów, słuchajcie, w naszym gronie znajomych będą kosmici. Zabawne powitanie, poznaj tą babę. Tak dla niepoznaki, co ona przyszła z kosmitami się powitać. O, siadają do nas, świetnie, świetnie. I tutaj też, tutaj, proszę bardzo, zapoznaj. Tu Arturka też zapoznaj. Zabawne powitanie i fajnie. A jak gadają?
Miranai.
Jeszcze tą. Łucja Kołodziej. Ale oni gadają śmiesznie, widzicie to? Usiądź tu koło kosmitki. Chciałabym, żebyś koło niej usiadła. Uuu, proszę bardzo, etap osiągnięty i teraz mamy poznać kogoś w trzech różnych lokacjach. To na pewno się uda nam zrobić. Dawaj, siadaj tam. Patrzcie, jak oni śmiesznie gadają w ogóle. Siadaj koło nich, Patrycja. Nie da rady. Szok.
Lanide Veruda.
I tu jeszcze poznaj. Emil, Mucha, flirciarskie. O, flirty będą, słuchajcie, będą flirty z kosmitami. Tak wyglądają nasi kosmici. Patrzcie, jacy świrowani. W ogóle jakie uszka mają śmieszne. Widzicie to? Przyczailiście to? Kosmiciątka nasze piękne. Piękni.
The Womb Florib.
A ta baba, patrzcie, jak się patrzy z boku. A co to jest? Co on ci zrobił?
Lob Abgor.
Patrycja odkryła, że Magda Bocian jest kosmitką. No wow, ty nie wiedziałaś tego? Przebranie wydawało się. Czekajcie, to kto to był?
Shanisi.
Przebranie. I ona nie miała żadnego przebrania.
Iwata
Czekaj, czekaj, bo ja tego nie znam. Magda Bocian, przecież ją poznałaś w przebraniu.
Ah, Dag Dag.
Nie rozumiem tego w ogóle. To jest dziwna sprawa. Dobra, przyjrzyjmy się im z bliska w dalszym ciągu.
Clevite Benu.
Tutaj ta jedna, patrzcie, jakie brwi ma z tyłu. Widzicie to? To jest niezłe. To mi się podoba.
Yabibo. Yabibo Squad. Prinif.
Jak ty się boisz? Nie bój się.
Abanu.
Ksenofilia. Zachowanie godne kapitana wyprawy kosmicznej.
Essenoi. Frip Bisha.
Śmieszne to jest. Wypij. Ty masz jakąś kawę jeszcze?
Ragana
Skupiony. No nieźle. Dobra, ta impreza z kosmitami. Patrycja odkryła, że Artur Ząb jest kosmitą. Przebranie mogło wydawać się doskonałe, nie licząc tego dość obcego elementu. Ajajaj. Przecież ty to wiesz, dobrze to widzisz. Patrycja i kosmici. Patrycja na kawce z kosmitami. Hehe. Śmieszne, co nie? A co to za czerwone takie? Podstęp kosmity. Dlaczego mi nic nie powiedzieli? Oj nie, bój się, przecież wiedziałaś, że przychodzisz na imprezę. To Ćwir nam w ogóle o tym powiedział. A gdzie Ćwir jest? Filip Ząb. Znasz go? Zabawne powitanie. Musisz wszystkich tu poznać. Chcę, żeby poznała wszystkich kosmitów. I zamówimy, ale mogliby nam w ogóle drinka zamówić. Usiądź sobie tu.
Idzie do nich? Aha, to on idzie. Przyniesie drinka dla Patki. Hehe, patrzcie w ogóle, jak to fajnie ten pasek to wygląda. O, wieczór kosmitów, niedługo nam się to kończy. Dlaczego? Cóż to kolejne?
Quarbodaish.
Denerwująca rozmowa.
Twinbo.
Patrycja, idź do łazienki, dobra?
Ah, noosh noosh. Ah.
Co to się dzieje? Co oni ci robią w ogóle? Ja pierdzielę, co jej się dzieje? Dziwna sprawa. Idź do łazienki, idź. A gdzie Ćwir? Dlaczego Ćwir nas tu zaprosił, a jego tu nie ma? Czy to był jakiś podstęp? To jest dziwna sprawa. Dziwna sprawa z tymi kosmitami. Bardzo rozgniewana. Denerwująca rozmowa. Co oni tacy niedobrzy?
Orbatini.
Nie rozumiem tego. Weź sobie zamów drinka. Musisz się zamówić drinka, żeby ci przeszło trochę. Zamów drinka.
Dunabru.
Tak, ulubionego niech będzie, niech będzie. Patrzcie, wysikała się już, tak. Idź, idź. Napij się tam. A ta babka z nimi chyba taka przyjemna rozmowa, no nie? A ci tak na nią pojechali, ta rozgniewana. Patrzcie w ogóle jaka mina Patrycji. Spróbuj wziąć ziemny prysznic lub uspokoić się przed lustrem. Czekaj, czekaj, weź, chodź tu do lustra, chodź człowieku, do łazienki. Spróbuj się uspokoić. Idź tam. Idź do łazienki. Która to była łazienka dla bab, bo ja nie wiem. A nie, już nie masz tego, okej, już troszeczkę lepiej jest. O, wypij sobie tego drinka. A kurde, miałaś, dobra. No to daj swojego ulubionego drinka, zamawiaj i tyle, no, proste. Zamów drinka ulubionego i tyle. Tylko kosmici dzisiaj mają promocję, niestety. Także Patrycja dzisiaj trochę wyda hajsu. O, żabę rozmnożymy i będzie więcej. O, i proszę bardzo. Pięknie. 21 simolonów twój drink kosztuje. I pogadaj sobie tutaj z tym, z Sebastianem Cegłą. O, jeszcze go nie znasz. Zabawne powitanie. Zobaczymy, co ten Sebastian, czy fajny, czy nie fajny. Może on nam tutaj poprawi nam naszą wizję o kosmitach, bo jednak Patrycja tak trochę nie bardzo chyba jest do nich nastawiona, jak widzicie. Ogólnie fajnie byłoby zrobić jakiś klub, gdzie kosmici też by byli. Choć Patrycja kosmitką nie jest, no.
Woda Bimi.
Proszę bardzo.
Evil.
Varpasa
Pana Hoyner.
Jakie sprzątnie? Nie, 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 nie.
Boy Shtibara.
Wypij to, wypij. Dlaczego nie może tego wypić?
Ababo Fabrizu.
Drinka zamówiłaś. Wypij.
Buxani.
Gadacie sobie?
Nasine Parvel.
Poznamy go może. Obraź. Nie.
Parfase Schwabes.
Przyjazne. Gdzie tu będzie poznaj?
Parfase Horin.
Poznaj go. Chodź, chodź, chodź. Gdzie on polas? No i uciekł nam. Wszyscy kosmici nam uciekają. A tą znamy różową?
Samba.
Tak. Co, oni się już żegnają? Lecą? Czy to koniec imprezy kosmicznej? A, ci razem wyszli? Czekajcie, to baba z babą wyszła? Czy to facet z babą? Filip Ząb. To patrzcie, ta staruszka przyszła wyrywać kosmitów i oni dziś razem wychodzą. Nie wierzę w to. Co tu się dzieje?
Pośledźmy ich trochę. Patrycja sobie na telefonie siedzi. A tutaj Magdalena polazła. Kurde. To się dzieją sytuacje niezłe. Ta sama siedzi. Wypij tego drinka.
Alopa Bruhana.
Gdzie ten Filip nam uciekł? Sebastian, Łucja i Emil Mucha. A tego Emila nie lubisz, rozumiem.
Warspakatuni.
Rozumiem, Patka, wariatka. Co tu się dzieje? Kto tu przyszedł jeszcze?
Amba.
Czekajcie, wracają jacyś inni kosmici. Czy oni wychodzą, czy co tu się dzieje? Dziwna sprawa. Patrycja już tak trochę drinka wypija wcześniej, teraz wypija drinka. Już jej się trochę w głowie namieszało, wydaje mi się. Gdzie ty wywaliłaś to w ogóle?
Gisna Plursi.
Znasz tego?
Rugi Payun.
Jakuba? Nie.
Taruga.
Zabawne powitanie, o. No i w jednej lokalizacji już poznaliśmy, więc powinniśmy być jeszcze gdzieś indziej, żeby zapoznać kogoś i tyle. I tak to będzie. Tylko, no zagadajmy jeszcze do tego kosmity. Chciałam dzisiaj wszystkich poznać, takie było moje. Bardzo rozgniewana.
Spino?
Nie, trzeba stąd iść.
Yeah, fruit.
Idź, Patrycja, uspokój się na początku. Chodź, chodź. Spróbuj się uspokoić. Tylko ona koło kosmitów siada i już jest rozgniewana. Patrzcie, jaką ma minę. Widzicie to? Idź się uspokój i wracasz do domu. Koleżanko moja, patrzcie, patrzcie na to. Patrycja, powiedz sobie. Wszystko będzie dobrze. Powiedz tak. No, to nie twoja wina, że oni tacy cię wkurzyli. Ty chciałaś być miła, chciałaś ich zapoznać i tyle. Prosta sprawa, co nie? Jesteś już pewna siebie, świetnie. Tak więc moja kochana tutaj kosmici widzę, że się zmyli. Tutaj już jest ich mało, także wracaj do domu, kosmiczna impreza jest zakończona i tak, i poznaliśmy tutaj nowych ludzi, nowych facetów, także myślę, że może w kolejnym odcinku urządzimy imprezę. A wiecie jaką imprezę? Taką dla facetów samych. Patrycja sobie zapozna i może się zdecyduje, z kim tutaj w bliższej relacji być, no bo tutaj jedni ją zawodzą, drudzy nie i tak dalej. I ona nie wie, co robić. Także moi kochani, ja dziękuję za oglądanie. Jeżeli się podobało, to poproszę o kciuk w górę i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, buziaczki. Pa, pa!